Dzień dobry, to podcast o diecie słowami dietetyka z takim ludzkim podejściem. Walczę z brakiem czasu na zdrowe odżywianie i udowadniam, że naprawdę wszyscy go mamy. Zapraszam do spędzenia razem kilku chwil. Nazywam się Ania Sadowska, w sieci możesz znaleźć mnie jako dietankę. Jestem dietetykiem klinicznym i psychodietetykiem o całkiem normalnym podejściu. Co bywa istotne, mam dwie czasem szalejące podczas nagrań kotki. I kocham kawę. No, <laughs> jak mnie tu dawno nie było. E, odzywam się do swojego mikrofonu pierwszy raz po grubo ponad miesiącu. E, przerwa znacznie dłuższa niż zakładana, no ale cóż, życie, zdrowie. Zdrowie spowodowało takie um, przedłużenie. Teraz generalnie zwalniam, robię mniej. Choć i tak momentami muszę się hamować, ale to tak podobno jest, jak się swoją pracę kocha i właściwie żyje nią. E, no bo zaraz, tutaj nikt mi nie każe nagrywać tych podcastów, choć e, spływają do mnie opinie, że ci się podobają, więc, więc to jest bardzo cieszące. Ale ja to po prostu bardzo polubiłam. Natomiast no jest to dość czasochłonne zajęcie i odpuszczając na ten miesiąc ponad musiałam odpuścić. No nie wiem, tęskniłaś? Tęskniłeś? <laughs> Napisz, co u Ciebie słychać, jak ten ponad miesiąc minął. Bo u mnie wydarzyło się bardzo dużo. Jak wiesz, z poprzednich odcinków zostałam żoną, ale dzieją się też inne różne rzeczy, natomiast o nich innym razem, bo dzisiaj to do tego zwolnienia chciałabym trochę nawiązać, bo temat jest mocno związany z motywem przewodnim dzisiejszego naszego spotkania, z odpornością. Ja mam, e, myślę, że to nie tylko moje zdanie, e, ale w odporności najważniejsze jest właśnie odpoczywać. Ja naprawdę nie wiem, dlaczego sen nie istnieje tam na samym dole piramidy zdrowego odżywiania. Nie wiem, czy ją kojarzysz, ale zgodnie z tą piramidą my powinniśmy przede wszystkim być aktywni i aktywne, potem jeść dużo warzyw i owoców, potem mamy tam pełnoziarniste zboża i tak dalej, i tak dalej. Ale tam na samym dole powinna być regeneracja, powinien być wypoczynek, bo odpowiednia regeneracja to jest złoto i dla naszego układu nerwowego, i pokarmowego, dla metabolizmu węglowodanów, dla zdrowia tarczycy. No, generalnie wszystko do wora odporność można wsadzić, serio. Um, no ale moment, moment. Ja już zaczęłam mówić, a tutaj nie padło jeszcze przejście. No to co? Łyk kawy i zaczynamy. No i teraz czuję się jak w swoim podcaście. <laughs> Dobra, to mm, właściwie od kawy zacznijmy. Od tego, że w budowaniu odporności może mm, totalnie bezpośredniego wpływu nie ma, ale na przykład na jakość wspomnianego snu i regeneracji już może mieć. Rzeczywiście drzemki kofeinowe, czyli taka sytuacja, w której e, robisz sobie ten łyk kawy, wypijasz na przykład e, małą czarną i kładziesz się na piętnaście dwadzieścia minut, ale piętnaście dwadzieścia, nie pięćdziesiąt dwieście, tylko piętnaście dwadzieścia minut. Y, Ucinasz taką drzemkę zaraz po wypiciu kawy, Regenerujesz się trochę lepiej, dlatego że kofeina działa z opóźnieniem, a, a przez ten czas oczekiwania robisz sobie drzemkę, efekt jest wzmożony. Natomiast jakby to jest ten taki plus regeneracyjny, a minus regeneracyjny jest taki, że jeżeli będziemy pić kawę zbyt późno, to ona może zaburzać jakość naszego snu. Także staraj się nie pić kawy późnym popołudniem i zaobserwuj, czy dzięki temu nie śpisz lepiej, nie wysypiasz się bardziej. No ja wiem, że i ja, i ty prawdopodobnie kochamy kawę, ale miłość warto sobie dozować, prawda? <laughs> Tak samo jak miłość do, mm, jak to nazwać, do niefaktów, które brzmią jak fakty, bo teraz znowu wraca sezon na y, witaminę C, na kupowanie tysiączków, dwóch tysięcy y, jednostek tej witaminy w nie tylko aptekach. Y, Mam wrażenie, że coraz rzadziej to następuje, ale jednak wciąż. I generalnie jeżeli chodzi o witaminę C, to w takich dużych dawkach ona może mieć e, potencjał, tylko że u osób na przykład bardzo mocno wytrenowanych e, i raczej rozłożona na częstsze, mniejsze, a niekoniecznie jedną wielką dawkę. Natomiast tak, żeby przyjmować codziennie tysiąc miligramów, czyli jeden gram witaminy C do śniadania, to niekoniecznie wspomoże Twoją odporność. Co więcej, takie duże dawki witaminy C mogą obciążyć Cię, dlatego że ona może przyczyniać się do powstawania kamieni nerkowych albo przeczyszczania. No i ja wiem, że jest przyjemnie załatwić się z samego rana po porannej kawie, po prostu odbębnić, co mamy odbębnić i, i z pustym brzuchem wyjść z domu, <laughs> ale no niekoniecznie efekt przeczyszczający, na pewno nie efekt przeczyszczający, bo pamiętaj, że każde takie mm, wypróżnienie będzie powodowało zmiany, no generalnie tego typu zachowania będą powodowały zmiany w Twojej florze, mikroflorze jelitowej, a dysbioza zaburza naszą odporność. No umówmy się, rzeczywiście jest tak, że bardzo dużo naszej odporności idzie z jelit i my je musimy odpowiednio wspierać, a nie im szkodzić. Dlatego witamina C tysiąc mm, nie ma sensu. Rzeczywiście ona ma jakiś tam potencjał na przykład na początku chorowania, czyli jeżeli czujesz takie pierwsze objawy infekcji, to wtedy warto tę witaminę C w większej dawce przyjąć dwa trzy dni. Prawdopodobieństwo tego, że infekcja będzie krótsza, jest dość wysokie, ale podobnie działa cynk. Najlepiej taki cynk do ssania. Z tym, że um, z cynkiem sprawa jest taka, to po pandemii on się stał, czy jeszcze w trakcie, um, właściwie dalej jesteśmy w trakcie. No generalnie cynk stał się takim popularnym składnikiem mineralnym, e, dlatego że rzeczywiście on ma swój udział w modulowaniu odporności, e, jak najbardziej wspiera funkcjonowanie też naszego układu nerwowego, więc, więc tak. Natomiast jednocześnie mm, pamiętajmy, że wszystko w nadmiarze zaczyna stawać się trucizną. I jeżeli my będziemy ten cynk e, przyjmować niekontrolowanie cały czas, on w pewnym momencie zacznie działać toksycznie. Dlatego na pewno e, cynk warto posiadać, również na pierwsze objawy infekcji. Na pewno cynk w niektórych przypadkach, czy to chorób tarczycy, czy różnych męskich przypadkach, czy, czy nawet jakiegoś spadku odporności, czy zmiany struktury włosa, problemów skórnych, wdraża się suplementacja cynku. To nie jest tak, że suplementacja jest zakazana, ale warto to robić pod czyimś okiem i warto um, nie przesadzać z dawką ani z długością suplementacji tego, tego składnika mineralnego. Tak czy inaczej z dietą też możemy go dostarczać. On się dużo lepiej wchłania z produktów zwierzęcych, jajka, ryby, mięso, tutaj ostrygi, w ogóle owoce morza, chociaż ostrygi są takie najbardziej bogate. Ale ze źródeł roślinnych też spokojnie jesteśmy w stanie sobie ten cynk dostarczyć, jedząc bardzo dużo pełnoziarnistych zbóż, kłaniają się kasze, o których często, mam wrażenie, zapominamy, więc, więc to strączki, soczewica, ciecierzyca, fasola, soja, groch, no bób teraz jedynie mrożony, jeżeli, jeżeli gdzieś dostaniesz albo masz swoje zapasy, ale generalnie strączki warto ze względu na cynk. Pestki dyni, nasiona słonecznika czy w ogóle orzechy. To są takie składniki, o których nie możesz zapomnieć, jeżeli o swoją odporność chcesz dbać. No i oczywiście, jeżeli idziesz do apteki po tą witaminę C i po ten cynk, i ja Ci tak mówię, że no to możesz, to możesz, ale może niekoniecznie, no to chcesz coś w tej aptece, kurde, kupić, nie? <laughs> Sadowska wróciła i mi zabrania wydawać pieniędzy, no w ogóle bez sensu. E, rzeczywiście tak, w aptece D trzy. Tylko że zanim e, kupisz ją w aptece, to zamiast kupować duże dawki witaminy C, pójdź sobie do laboratorium i zrób badania. Zrób badanie na stężenie dwadzieścia pięć O H D trzy i sprawdź, jaką masz, jakie masz stężenie tej witaminy w organizmie. Bo pamiętajmy, że witamina D trzy jest też hormonem. To nie jest tak, że ona jest jakąś tam witaminą B, którą ewentualnie w nadmiarze mm, wysikasz, no bo albo spocisz się, dlatego że witaminy z grupy B rozpuszczają się w wodzie, no ale witamina D rozpuszcza się w tłuszczach, czyli my ją kumulujemy, czyli też może dojść do nadmiaru. Jest to trudne w naszej szerokości geograficznej, ale zrób sobie badania. Tam będziesz mieć dwie jakby pule, dwa pułapy wartości referencyjnej, taki dla kości i taki dla całego organizmu. To warto ten dla całego organizmu zachować, więc jeżeli on nie jest zapewniony, to wtedy suplementacja.
Ale raczej nie polecałabym Ci odwrotnej kolejności. Owszem, rekomendacje do niedawna mówiły o tym, żeby suplementować dwa tysiące jednostek witaminy D jesienią i zimą, ale teraz raczej skłaniamy się ku temu, żeby oznaczyć stężenie, a potem dobierać dawkę suplementacji. Rzeczywiście osoby otyłe czy obciążone zdrowotnie mają te rekomendacje wyższe w dawce, ale lepiej zrobić to indywidualnie, na wszelki wypadek, zwłaszcza że ta suplementacja witaminą D trzy trwa już coraz dłużej. I e, jeśli Ty na przykład już piąty rok suplementujesz witaminę D trzy, to to stężenie naprawdę powinno być w porządku, a jeżeli nie jest, no to może masz źle dobrany preparat albo źle ją przyjmujesz. Do sprawdzenia. To jest do sprawdzenia. No, zresztą D trzy to w ogóle jest super sprawa, bo ona ma... Ja mam wrażenie, że mm, wszędzie, gdzie tylko nie interpretujemy jakichś doniesień naukowych, to zawsze ta witamina D trzy się pojawia. Ona po prostu działa na wszystko, więc nawet jeżeli nie masz problemów z odpornością i słuchasz tego, bo na przykład chcesz mnie słuchać, to, mm, to te D trzy i tak sobie ogarnij, zbadaj i, um, i wdróż. Dlatego, że tak się zawiesiłam, bo chciałam przejść do tematu jelit, a ona też tam swój jakiś udział będzie miała. A do tematu jelit chciałam wrócić, dlatego że wspomniałam, że one rzeczywiście są bardzo ważne i tutaj trochę wystraszyłam się w międzyczasie, że jak jesteś w tej aptece, to poprosisz o jakiś probiotyk na odporność. Faktycznie na przykład Sanprobi wprowadza całkiem niezłe linie probiotyków, które, które mogą nam na przykład łagodzić te takie zmiany w, mikroflorze, w mikroflorze jelitowej związane ze stresem, e, czy, czy wspierać wychodzenie z jakichś innych na przykład problemów jelitowych, ale mm, tutaj jeżeli myślimy o odporności, to byłabym ostrożna z dobieraniem probiotyków. Trochę więcej o tym mówiłam w webinarze i myślę, że to tak zostawię, żeby też nie rozdrabniać się na całkowite szczegóły. Jest na sklepie webinar o odporności. On jest z zeszłego roku, ale cały czas aktualny, sprawdzałam ostatnio. I zerknij sobie proszę w opis tego podcastu, w linku jest link, w opisie jest link do tego nagrania, do niego jest taka krótka tam notka załączona, bo rzeczywiście tamten temat poszerzyłam, a teraz w kwestii jelit chciałabym skupić się na tym, co jesz. Na tym, żeby w Twojej diecie było bardzo dużo kiszonek. Teraz jest sezon, teraz właściwie ja też tak mam, ale to y, pacjenci mi nawet to zgłaszają, że no tego pomidora do kanapki to się tak trochę mniej chce. Ja jeszcze są takie momenty, że no dobra, ale mm, nie jest to już super przysmak, trzeba trafić. No a takiego ogóra kiszonego albo kiszoną rzodkiewkę, kiszonego kalafiora, kiszoną kapustę, naprawdę super produkty, e, dlatego że kiszonki będą nam działały jak pożywka dla naszych bakterii jelitowych, więc będą nam poprawiały docelowo odporność i podobnie będzie działał błonnik.
Podobnie będzie działał błonnik, który potem przez nasze e, bakterie jelitowe jest rozkładany do odpowiednich dalszych e, składników, w tym na przykład e, takich kwasów tłuszczowych, które mm, będą nam tę odporność modulowały dodatkowo, ale nie wgłębiając się za bardzo w procesy, skupmy się na tym, że ten błonnik będzie nam pomagał też prawidłowo trawić pokarmy. A w momencie, w którym wchodzimy w dietę niskobłonnikową, w dietę tak zwaną zachodnią, gdzie stosujemy bardzo dużo nasyconych kwasów tłuszczowych, gdzie stosujemy dużo cukru, soli i bardzo mało kasz, strączków, o których już wspominałam, ale też pełnoziarnistych zbóż, warzyw czy owoców, to my tak naprawdę cały czas, nawet jedząc mało i ruszając się dużo, my cały czas sobie tę odporność kopiemy. Więc jeżeli Twój dzień wygląda tak, że rano wsuwasz drożdżówę, potem lecisz na batonie, potem ewentualnie, nie wiem, mm, kupisz jakieś ziemniaki albo po prostu pierogi w barze i na kolację też zjesz ciasto, bo ktoś przyniósł do pracy i se spakujesz po prostu do domu, to Ty nie wspierasz swojej odporności pijąc e, jakieś e, magiczne herbatki i e, zaczynając dzień od tej witaminy C na przykład. To tak nie działa. Odporność to jest wszystko to, co robisz właściwie cały rok e, i mm, trochę się biłam z myślami, czy nagrywać ten odcinek, no bo teraz się o odporności mówi więcej, ale o niej się powinno trąbić latem, e, wiosną, kiedy tak naprawdę o tym nie myślimy i zapamiętaj to proszę, że o tę odporność trzeba dbać cały, cały rok. I w momencie, w którym mm, czujesz, że chorujesz więcej i chcesz ratować się tabletkami, zamiast skupić się na tym, co leży na Twoim talerzu, no na przykład nawet ta witamina C, nie musisz jej suplementować. Jedz, pij dużo syropu, na przykład z aronii, soku takiego z, z aronii, albo jedz borówki, jagody pomrożone, albo w ogóle takie owoce leśne um, mrożone sobie kupuj. I wszystkie ciemne produkty, i jedz dużo papryki czerwonej z natką pietruszki. To jest złoto, jeżeli chodzi o witaminę C. Jedz kiwi. Są super kiwi, takie mini kiwi, je się je ze skórką, są i w Biedrze, i w Lidlu, i podejrzewam, że w innych sklepach też. I takie mini kiwi to też jest super źródło witaminy C i są mega proste w jedzeniu, bo nic nie kroisz, nic się nie babrze, nic się nie rozpada i po prostu możesz je wrzucić. Więc dbaj o to po prostu z diety, a nie szukaj rozwiązań w kolejnym suplemencie. Ja nie mówię, że suplementacja jest zła i, i niedobra, tylko chodzi mi o to, że my czasem zamiast skupić się na podstawach, zamiast ułożyć sobie ten harmonogram dnia sensownie, zamiast ugotować ten, nie wiem, garnuszek kaszy i mieć go na trzy dni i po prostu, nie wiem, raz sobie ją zrobić na słodko, raz z warzywami, a raz wsunąć do, do obiadu, to szukamy jakichś takich rozwiązań, które odchudzają nam portfel, I niekoniecznie wpływają korzystnie na jakiekolwiek inne odchudzanie, czy to naszych kilogramów, czy to um, naszego stanu zapalnego. Więc please. No, a w ogóle to tak tym bardziej jesienią zwracaj uwagę na warzywa i owoce, bo to jest taki moment w ciągu roku, kiedy my chętnie o nich zapominamy. Bo latem to jeszcze jest tak, że przechodzisz obok straganu i widzisz, że stoi tam ta pani z cukinią i brokułem i tak kurde i stoi, no to wezmę, nie? No to wezmę. Ale jesienią no nikt nie stoi, nikt ci tego brokuła nie sprzedaje. Trzeba o tym pamiętać trochę bardziej. Pamiętaj o cebuli, pamiętaj o marchewkach. Karoten też będzie bardzo dobrze wpływał na, na odporność. Pamiętaj o burakach, o jakichkolwiek po prostu warzywach i owocach, które lubisz, zwłaszcza tych o ciemniejszym zabarwieniu. Mocno zielone sałaty, to też będzie cudowna sprawa. No i doprawianie odpowiednie, czosnek. I ja nie mówię teraz, że masz to mleko z czosnkiem e, wypijać każdego dnia, ale rzeczywiście czosnek zawiera allicynę. Ona działa przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo, w związku z czym dodawanie go gdzie tam tylko pasuje, czy po prostu dip czosnkowy do e, jakichś tam pieczonych warzyw na kolację, czy na przykład czosnek podduszony z cebulą pod potrawkę, czy czosnek jako dodatek do ryby, żeby po prostu go pokroić w paski i posypać rybę takim czosnkiem, też jak najbardziej super sprawa. Więc dodawaj go gdzie tylko pasuje. I tak samo chrzan, chociaż właściwie teraz nie ma takiego sezonu na, na świeży, ale chrzan po prostu taki nawet kupiony w słoiczku, albo jeżeli masz swój zrobiony, jest bardzo dobry dla dróg oddechowych. Także tutaj tym bardziej, jak my zaczynamy tak siąpać, katarzyć i, i zatoki nam zaraz się zaczną przypominać o swoim istnieniu, to taki chrzan a, dodać do diety też jak najbardziej się mm, przyda. I właściwie nawiązałam do ryby, którą możesz sobie posypać tym <laughs> czosnkiem, ale nie wspomniałam o rybach w ogóle. No bo kwasy omega trzy, E P A i D H A to jest złoto odporności. To jest niesamowicie istotna sprawa. I albo dwa razy w tygodniu zjesz sobie rybę tłustą, takie sto do stu pięćdziesięciu gramów, albo rzeczywiście ciśniesz po suplementację tranem. Jeśli nie tranem jako takim płynnym, to jakieś kapsułki po prostu z olejem z wątroby dorsza czy rekina. A jeśli jesteś na diecie wegańskiej, bądź po prostu chcesz ograniczać produkty zwierzęce, gdzie tylko się da, to poproś o suplement z, na bazie alg. I tutaj w każdym z tych suplementów powinnyśmy mieć pewność, że dawka będzie odpowiednia.
Ale po prostu i, i rodzaj tego produktu w algach raczej bym nie wątpiła. W każdym razie poproś o, o suplementację w aptece, jeżeli rzeczywiście z rybami jest Ci nie po drodze, dlatego że y, trudno to czymkolwiek zastąpić, naprawdę. O ile jeszcze kwasy tłuszczowe wielonienasycone, roślinne A L A, L A, które dostarczymy sobie z siemienia lnianego, z oleju lnianego, oliwy, oleju rzepakowego czy orzechów, spoko, sezamu, ale tutaj, no niestety, omega trzy, E P A i D H A mamy tylko i wyłącznie w rybach, w produktach odzwierzęcych, więc tu no musimy, musimy w ten sposób. I oczywiście jesienią i zimą powinniśmy jeść lody, <laughs> bo, bo śmieję się troszkę, tak? Bo rzeczywiście latem powinniśmy raczej używać letnich napojów, według oczywiście pewnych tam wskazań, żeby, żeby wyrównać te temperatury, a zimą chłodnych. Wiadomo, że rzeczywistość jest zupełnie inna i też nie do końca, jakby z tego, co się orientuję, to też nie jest jakoś specjalnie potwierdzone, a jeśli się mylę, to oczywiście napisz do mnie, bo, bo mogę się mylić, ale to było bardziej humorystyczne z mojej strony. Pewnie gdybym montowała podcasty, to bym to wycięła, ale tego nie robię. W każdym razie, do czego ja chcę nawiązać? Chcę nawiązać do tych rozgrzewających herbat. I tutaj w ogóle do tych takich pumpkin zima, jesień napojów, dlatego że w tych wszystkich płynach ogromnym plusem są przyprawy. Cynamon, imbir, kardamon, te wszystkie korzenne przyprawy, kakao, to jest super sprawa. Jednocześnie bardzo często tego typu napoje są sprzedawane z ogromną ilością syropów i śmietan, które to no już niekoniecznie będą działały dla nas korzystnie. Ale herbaty, do których wrzucamy właśnie kurkumę, imbir, cynamon, który jest nie tylko przeciwzapalny, ale też przeciwwirusowy czy przeciwgrzybiczy, miód o działaniu nieco przeciwbakteryjnym, przeciwzapalny rozmaryn. Przecież herbata z rozmarynem jest ekstra, żeby sobie wrzucić taką gałązkę. To jak najbardziej, jak najbardziej działa wspierająco i jak najbardziej takie herbatki warto sobie szykować. A jeżeli chcesz jeszcze dodać tych przypraw do potraw, to jak stosujesz kurkumę, to zawsze z czarnym, świeżo mielonym pieprzem, ponieważ pieprz będzie zwiększał wykorzystanie tej przeciwzapalnej kurkuminy z kurkumy i korzyść będzie jeszcze większa. A skoro wspomniałam o tym, co robić dla odporności, to fajnie byłoby też podkreślić trzy, cztery rzeczy, które tę odporność mogą nam zaburzać.
I zacznę od mm, trochę oczywistego, a trochę nie, czyli od diet odchudzających. To znaczy wszelkie niedobory żywieniowe i mówię tutaj o niedoborach czy to jakościowych, wspomniany plan dnia gdzieś tam sprzed kilku czy kilkunastu minut, jak również niedoborach energetycznych. Oczywiście, że dieta redukcyjna, gdy jest wskazana, no to będzie miała korzystny wpływ na odporność, ponieważ dzięki diecie redukcyjnej, którą powinno się przejść, masz więcej energii docelowo w, na pewnym etapie, więc ruszasz się też więcej, zmniejsza się otyłość, w związku z czym zmniejsza się stan zapalny w organizmie, bo otyłość jako choroba jest to właściwie przewlekły stan zapalny i, i dzieją się same korzyści. Natomiast zbyt długie i zbyt restrykcyjne diety odchudzające to jest jednak niebezpieczeństwo, dlatego że osłabiają nas dość silnie i od tego zdecydowanie stroń. Tak samo od diet, które są eliminacyjne bez wskazań zdrowotnych. Jak ktoś ci mówi przestań jeść nabiał, bo tak, to niekoniecznie, <laughs> no bo tam to jest twoje główne źródło wapnia. I zastąpić teraz wapń to jest pomyśleć trzy razy bardziej o niektórych produktach. Jeżeli ktoś ci powie przestań jeść gluten, okej, spoko, ale dlaczego? Czy ty masz wskazanie zdrowotne? Jeśli nie, to go nie eliminuj. E, tylko po prostu popraw jakość produktów, z których korzystasz. Naprawdę na to trzeba uważać, bo mm, jest to przemęczenie, jest to zaburzenie zdrowia w momencie, w którym nie dostarczamy sobie tego, co powinniśmy dostarczać, powinnyśmy e, i, mm, no i skrajnie się odżywiamy. To, to na pewno jest niebezpieczne. E, Niebezpieczne jest również palenie papierosów. Palenie papierosów tym bardziej, że ten dym dostaje się do błon śluzowych i niszczy to naszą pierwszą linię obrony, bo tutaj o tym nie wspomniałam, o tym mówię we wspomnianym już wcześniej nagraniu webinaru o odporności, ale my, nasza odporność to nie jest tylko to, co pijemy i jemy, tak? To nie jest tylko olej lniany i po prostu ta kurkuma, tylko odporność to jest też szereg reakcji, które mamy wbudowane. I od tego, czy my mamy na przykład właśnie nadszarpnięte czy nie błony śluzowe, może bardzo dużo zależeć. Więc jeżeli rozważasz rzucenie palenia, to jest to kolejny <laughs> argument. Odporność powinna się docelowo zwiększyć. I alkohol? Ja wiem, ja wiem, nie wyłączę, ja wiem, ja wiem, że miło jest się rozgrzać grzańcem, zwłaszcza, że on też zawiera laskę cynamonu, trochę wanilii, w ogóle może zawierać wanilię, ale te, tego cynamonu, jakieś tam można wrzucić mandarynki, pomarańcze, nie? I, i po prostu zrobić z niego turbozdrowy napój. Wiem, rozgrzewanie się grzańcem jest cudowne, Ale rozgrzać się można też herbatą. Jeżeli Ci chodzi o sam rytuał, to go po prostu zmień ten produkt wodzący, wiodący, albo rób sobie te grzańce z wina zero procent. Bo z zeszłego roku, jak pamiętam, grzańce bezalkoholowe, to takie grzańce, grzańce do grzania w rondelku, no to one były dramatyczne, ale z wina bezalkoholowego da się już zrobić fajną rzecz, bo te wina smakują całkiem nieźle i po prostu doprawiasz sobie swoimi przyprawami w garnku. Uważam, że to jest super opcja, zwłaszcza że alkohol bez alkoholu <laughs> zawiera znacznie mniej energii. I okej, dalej jest to jakieś źródło cukrów, ale przynajmniej nie ma alkoholu, który jest silnie toksyczny i no jednak niebezpieczny też dla naszej odporności. Bo to wszystko ma duży związek ze stresem. I to, co, to od czego zaczęłam, właściwie dość silna, ładna klamra, bo na tym też powoli, powoli, jeszcze, jeszcze nie, ale powoli będę kończyć, dlatego że mm, rzeczywiście stres ma ogromny wpływ i jeżeli my będziemy mm, na każdym etapie dnia dodawać sobie stresu, czy takiego, który odczuwamy, a czy takiego, który wyniszcza nas, o jak to teraz zabrzmi, od środka, a więc jest właśnie tym winem, papierosem, e, jakimiś przetworzonymi produktami w nadmiernej ilości, e, czwartą łyżką cukru i tak dalej, i tak dalej. Mm, samymi nasyconymi kwasami tłuszczowymi, czyli żadnych roślin, żadnych orzechów, oliwy, nic, tylko masło, jajko i tyle. E, I na zmianę z wędliną i parówkami. No to, no to wtedy tak naprawdę mm, nie mamy na co liczyć. E, umiejętne radzenie sobie ze stresem, nauka tego i odżywianie się tak, żeby zmniejszać ryzyko odczuwania tego stresu wewnętrznego, tego, który niekoniecznie jest stresem, jaki kojarzysz z tym, że masz ważną prezentację w pracy, tylko mm, takiego oksydacyjnego, takiego w środku, to jest super, żeby z tym walczyć. Naprawdę, naprawdę zachęcam Cię bardzo. No. E, rozwinięcie tego tematu znajdziesz w webinarze dotyczącym odporności. Link jest w opisie odcinka. Ja widziałam też, że Pan Tabletka, nie wiem czy obserwujesz, ale jeżeli nie, to ten blog Pan Tabletka to jest złoto. To jest naprawdę złoto, tam się dowiesz bardzo dużo o suplementach, polecam śledzić. I widziałam, że wydał o tym książkę o odporności. Ja jej nie mam, nie czytałam, nie widziałam, ale ufam panu Tabletce bardzo i właściwie jest to jedna z niewielu osób, które kojarzę tylko z sieci, o których mogę powiedzieć tak, w ciemno, nie? Po prostu tak, kup. To myślę, że myślę, że się nikt nie, nie powinien merytorycznie zawieść, choć, no mówię, nie widziałam.
Jest też książka o odporności w insulinooporności, ale ja ją dopiero będę czytać i jeszcze totalnie nie wiem, czy ją polecam, czy nie. Nie jestem w stanie w ciemno, w związku z czym jak ją przeczytam, to zrobię relację na Instagramie. Zachęcam Cię do obserwowania i do spotkania tam. No i oczywiście jesteśmy w kontakcie. Tak jak wspomniałam na początku, jestem bardzo ciekawa, co u Ciebie słychać, jak Ci minął ten ponad miesiąc, czy pojawiła się jakaś odrobina tęsknoty, <laughs> bo z mojej strony ogromna. I mm, pozostańmy w kontakcie. Trzymam bardzo mocno kciuki za Twoją odporność, za zdrową jesień i zimę. Do usłyszenia za tydzień i wszystkiego dobrego.